Umiłowani w Panu siostry i bracia, od 18 stycznia do 25 stycznia co roku mamy tydzień modlitw o jedność chrześcijan. Dzisiejsza niedziela jest środkowym dniem, można powiedzieć kulminacyjnym dniem tych obchodów modlitw o jedność wśród wyznawców Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy sięgnęli w historię, zobaczyli, kiedy zaczęła się ta modlitwa o jedność, to właściwie trzeba by pójść do ostatniej wieczerzy, do modlitwy samego Jezusa Chrystusa, który wobec swoich umiłowanych uczniów modlił się: Ojcze, spraw, aby byli jedno, jak Ty jesteś we mnie, a ja w Tobie, aby świat uwierzył, widząc jedność moich uczniów. Pan Jezus dobrze zdawał sobie sprawę, że dar jedności jest darem bardzo cennym, ale bardzo kruchym. I historia 2000 lat chrześcijaństwa pokazuje, że ten dar niejednokrotnie był niszczony i raniony. Choćby wspomnieć Wielką Schizmę Wschodnią w X wieku, czyli podział pomiędzy Kościołem Wschodnim z liturgią bizantyjską, Kościołem prawosławnym, a naszym Kościołem Zachodnim, łacińskim, czy później w XVI wieku schizma zachodnia, czyli kościoły protestanckie, które się rodzą pod wpływem Marcina Lutra, Jana Kalwina i pozostałych protestantów. Jest rzeczą charakterystyczną, że to, że dzisiaj modlimy się razem o jedność wśród wszystkich wyznawców Chrystusa, to ta myśl, którą dziś nazywamy też ruchem ekumenicznym, czyli dążącym do jedności, zrodził się wśród potomków tych, którzy zrodzili i byli powodem owych rozłamów. To przede wszystkim najpierw w działalności misyjnej, wśród misjonarzy, i to misjonarzy nie tylko katolickich, ale przede wszystkim protestanckich, którzy przyjeżdżali w XIX wieku na kontynent afrykański i jednego roku przyjechał biały misjonarz, mówił o Jezusie Chrystusie, o Bogu, który jest miłością, wzywając do nawrócenia. Za kilka lat przyjechał inny biały misjonarz, który mówił również o Jezusie Chrystusie i o Bogu, który jest miłością, opierał się o Ewangelię, ale mówił tylko: mój Kościół jest prawdziwy, a nie tamten. Po kilku latach przyjeżdżał jeszcze inny misjonarz, również biały, i również mówił o Jezusie Chrystusie i o Bogu, który jest miłością, ale twierdził, że tylko Jego Kościół jest prawdziwy. I to właśnie tam, na terenach misyjnych, Nasi bracia protestanci zauważyli konieczność, wręcz niezbędną konieczność do tego, aby robić wszystko, by nie było więcej podziałów, ale by była jedność, bo trudno być znakiem dla innych, jeżeli sami jesteśmy podzieleni. I to w XIX wieku zrodziła się wśród najpierw kościołów ewangelickich, protestanckich ta myśl, aby łączyć się, aby prosić Boga o dar prawdziwej jedności. Do tej myśli o jedność dołączył się oczywiście Kościół rzymskokatolicki. Ówczesny papież Leon XIII w 1894 roku wprost oficjalnie zachęcał do oktawy modlitw o jedność chrześcijan. Ale to dopiero w 1908 roku po raz pierwszy <clears throat> zaczęto obchodzić właśnie w styczniu za namową jednego z kapłanów, księdza Paula Watsona, ten tydzień modlitw o jedność wyznawców Chrystusa. Dlaczego w styczniu? Dlaczego od 18 do 25 stycznia? 100 lat temu wówczas obowiązywał w kalendarzu liturgicznym 18 stycznia szczególny dzień. To było święto katedry Świętego Piotra. Natomiast 25 stycznia po dzień dzisiejszy mamy święto nawrócenia świętego Pawła. Ksiądz Watson bardzo propagował tę ideę, aby pomiędzy tymi dwoma świętami dwóch wielkich apostołów, świętego Piotra, skały, opoki, na której zbudowany jest Kościół, i świętego Pawła, apostoła narodów, aby przez ten tydzień, te 8 dni, modlić się gorliwie do Boga o dar prawdziwej jedności. Ci z nas, którzy tutaj jesteśmy w tej chwili na mszy świętej, którzy są wcześniej urodzeni, którzy pamiętają jeszcze te czasy przed Soborem Watykańskim II, czyli mają lat troszkę, już są na emeryturze, ci może pamiętają, może mieli nawet takie doświadczenie, że jako dzieci słyszeli od księdza: nie wolno chodzić do kościoła protestanckiego, nie wolno wejść do synagogi, nie wolno spotykać się z heretykami. To są innowiercy, to jest grzech, jeżeli się będziemy z nimi nawet modlić. Zobaczmy, jaki cud Pan Bóg uczynił w naszej mentalności. Jaki cud Duch Święty uczynił w Kościele wśród nas, katolików, ale również wśród naszych braci odłączonych, jak dzisiaj nazywamy tych, którzy nie należą do Kościoła rzymskokatolickiego, a są ochrzczeni w imię Trójcy Przenajświętszej, że dzisiaj możemy modlić się wspólnie w tych samych dniach, nawet używając tych samych modlitw, prosząc Boga o dar jedności.
Mam przed sobą w ręku taką broszurę, można powiedzieć książka jak wiele innych. Jest to broszura przygotowana właśnie na ten Tydzień Jedności. Nosi tytuł Przemienieni przez zwycięstwo Jezusa Chrystusa. I można powiedzieć nic szczególnego. Co rusz otrzymujemy rozmaite propozycje, pomoce, książki czy artykuły, które mogą pomóc, czy to w naszym życiu wewnętrznym, czy w jakimś temacie, w opracowaniu konkretnego tematu, zainteresowania czy problemu. Ale ta książka jest nie do pomyślenia 100 lat temu, ponieważ ona została napisana przez uczniów Jezusa Chrystusa należących do różnych wyznań. I jeszcze jest dodatkowy motyw, że jest ona wyjątkowa, bo po raz pierwszy w historii Kościoła od 2000 lat, po raz pierwszy autorami książki, broszury na Tydzień Jedności o jedność chrześcijan jesteśmy my, Polacy. To właśnie nas, Polaków, poproszono, abyśmy na rok 2011 przygotowali propozycję modlitw dla Kościoła Powszechnego. I te propozycje zostały przygotowane najpierw po angielsku, a następnie rozesłane na cały świat. Najpierw zaaprobowane z jednej strony przez papieską komisję, papieską Radę do spraw popierania jedności chrześcijan, a z drugiej strony przez komisję, która się nazywa Wiara i Ustrój Światowej Rady Kościołów, tej rady, która zrzesza wszystkie inne kościoły chrześcijańskie, które pragną dążyć do jedności. I wspólnie w tym tygodniu modlimy się w oparciu o te materiały przygotowane wspólnie przez Polską Radę Ekumeniczną i Kościół Rzymskokatolicki w naszym kraju. Gdy czytałem wstęp do tej broszury, jest tam wyjaśnione, dlaczego hasłem tego rocznego tygodnia modlitw o jedność są słowa przemienieni przez zwycięstwo Jezusa Chrystusa. Otóż, gdy autorzy myśleli, jakie hasło zrobić, by było troszkę charakterystyczne też dla naszej ojczyzny, stwierdzili, że przez 1000 lat dziejów chrześcijaństwa na polskiej ziemi mieliśmy bardzo wiele zwycięstw, bardzo wiele momentów pełnych chwały, ale było też i nierzadko wiele klęsk, wiele porażek, wiele cierpienia i wiele ofiar. I mówią, jeżeli zwycięstwo jest tylko ludzkie, to często są też i ci drudzy pokonani, jest cierpienie, łzy i ból. Ale jeżeli zwycięstwo jest Boże, jeżeli jesteśmy przemienieni przez zwycięstwo Jezusa Chrystusa, jak mówił święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, wtedy nie ma bólu, ale jest pokój serca. Wtedy zamiast ran jest zgoda. Wtedy prawdziwie pokój Boży jest w sercu człowieka.
I o takie przemianę serca mamy się dzisiaj w sposób szczególny modlić. Sobór Watykański II w swoim dekrecie o ekumenizmie napisał, że tym, co jest istotą ruchu ekumenicznego, tego ruchu dążącego do jedności wśród wszystkich chrześcijan, jest najpierw modlitwa. Modlitwa o własne nawrócenie. Nie o to, żeby oni się nawrócili, żeby oni się poprawili, żeby oni zrobili krok do przodu, ale najpierw, żebym ja w moim sercu miał prawdziwy pokój Boży. To jest to, o czym mówił Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelii. To jest to, o czym mówił prorok Jonasz w pierwszym czytaniu, gdy wzywał Niniwitów do nawrócenia i ulitował się Bóg nad ich niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić i nie zesłał jej. I to jest to samo, o czym pisał święty Paweł w drugim czytaniu. Mówię wam, bracia, czas jest krótki, przemija bowiem postać tego świata. A zatem najpierw, aby zapanowała jedność wśród uczniów Chrystusa, musi zapanować jedność między Bogiem a moim sercem, Bogiem a moją duszą, Bogiem a moim życiem. Jeżeli pozwolimy Panu Bogu w nas zamieszkać, wtedy prawdziwie będziemy budować jedność najpierw w naszych sercach, potem w naszych rodzinach, potem w naszych zakładach pracy, w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Niech ten tydzień modlitw o jedność uczniów Jezusa Chrystusa powoduje w nas taką właśnie postawę, postawę nawrócenia, postawę przyjaźni z Jezusem Chrystusem, postawę otwartości na Ducha Świętego. Amen.